Hejka kochani, mamy dzisiaj walentynki! I słuchajcie, szybciutko się do Was odzywam, wezmę w razie czego aparat, bo może mi się przyda. W tym roku, słuchajcie, rodzice moi zostają z dziećmi, a my z Krzyśkiem wychodzimy. Ja kompletnie nie mam pojęcia, gdzie wychodzimy i co robimy. Krzysiek powiedział, że coś mamy na 16:30, że wrócimy do domu pewnie koło godzin 22. Także założyłam dzisiaj na siebie taką zwykłą czarną sukienkę, z karko oczywiście, i ona ma na dole koronkę i ekoskórkę. Kiedyś Wam ją pokazywałam w jakimś vlogmasie, jak tylko to zamówienie do mnie przyszło. Pytałam też męża mojego, czy czerwone usta, czy nude. No on, wiecie, wszystko co takie delikatne, więc mam usta nude, duże kolczyki, czarną sukienkę na dole z koronką, z ekoskórką, także tak dzisiaj się przedstawiam. Kompletnie nie wiem, co robimy, gdzie idziemy. W zeszłym roku spędzaliśmy walentynki w domu. Dostałam piękne perfumy, których dzisiaj użyję na te walentynki. A w tym roku Krzysiek porozmawiał z moją mamą, z moim tatą, no i gdzieś mnie zabiera. Film ten już widzicie pewnie po walentynkach, to pewnie będzie vlog łączony, także mam nadzieję, że walentynki spędziliście fajnie, przyjemnie, idealnie. A ja zaraz Wam pokażę, jakich perfum dzisiaj użyłam, dlatego że zrobiłam Wam na Instagramie ankietę i wstawiłam perfumy Good Girl i od Jo Malone, ten Myrrh and Tonka. I zaraz Wam pokażę, które wybraliście, żebym dzisiaj na wyjście walentynkowe użyła. Dobra, mam już perfumy i słuchajcie, oczywiście Carolina Herrera, Good Girl. To są perfumy, które mój Krzysiek uwielbia, które są dla niego niesamowicie sexy, inspirujące i kobiece. I ja je dostałam w zeszłym roku właśnie od niego na walentynki. Myślałam trochę o Jo Malone, ale jako że Wy też zadecydowaliście, że te, więc będę dzisiaj pachniała jego ulubionym zapachem Good Girl. Także dobra, słuchajcie, muszę tu jeszcze sobie poprawić te wszystkie naszyjniki. Plan jest taki, że oczywiście Krzysiek jest w pracy, więc jadę z tatą do Białegostoku, jedziemy razem po Leosia, spotykamy się pod przedszkolem z Krzyśkiem, tato zabiera Leosia, a my z Krzyśkiem uderzamy chyba w miasto. Także kochani, zapraszam na kolejnego vloga.
I've got my hands in my pockets, but I'm reaching out for stars. You told me you were leaving, but you wouldn't go far. And there it was, I knew right from the start. With your soul chain round a locket, I can hold you for keeps. With a jacket round your shoulders and the blushing in your cheeks, there it was. It had to be you.
And I'll show you my bedroom if you show me yours.
Krzysiek zaszalał. Wziął sobie tatara <laughs> i wziął sobie danie główne.
Nie dam rady. Zaraz wciśniemy.
A tu są jeszcze takie chrupki chipsy ze słodkich ziemniaków.
No.
Smacznego!
Dziękuję.
<laughs>
Breathing, so obsessive now I'm drowning. Take my hand 'cause I can't swim. Oh, I need ya, I need ya. Control me, lose my mind when you hold me. It's the same when I'm lonely. Oh, I need ya, I need ya. And I
Kochani, jesteśmy właśnie przed kinem i miałam wam tyle rzeczy do powiedzenia, ale słuchajcie, przed chwilą podeszła do nas moja Wicka, bardzo sympatyczna pani, która złożyła nam takie życzenia, tak się uściskałyśmy, że po prostu się wzruszyłam. I dla takich chwil właśnie warto jest nagrywać, warto jest kręcić wam filmy, aż mamy łzy z Krzyśkami, prawda? Przed oczami.
Tak, pozdrawiamy panią.
Pani nam życzyła wszystkiego dobrego, także uwielbiamy Was. No i co? I moja niespodzianka na dzień dzisiejszy, której się w ogóle nie spodziewałam. Zaraz Wam pokażę, jesteśmy właśnie przed kinem, także dzisiaj kolacja. <laughs> Kolacja i kino. Krzysiek zorganizował super walentynki, byliśmy w świetnej restauracji. Teraz będziemy oglądać film, za chwilę zaczyna się nasz seans. I jestem ciekawa, czy się domyślacie, na co mój mąż mógł mnie zaprosić. Nie jest to 365 dni, bo gdzieś mu tam wspominałam, że jakoś niespecjalnie mam ochotę oglądać, zobaczyć ten film. Więc jestem ciekawa, czy się domyślicie. Na pewno Wam pokażę za chwilkę. Moi drodzy, jesteśmy już w domku po cudownym wieczorze walentynkowym, tylko we dwoje. Krzysiek mnie tak zaskoczył, że naprawdę aż nie miałam kiedy nagrywać. Poza tym, wiecie, macie jakieś tam przebitki z restauracji. Było naprawdę przemiło. Całą niespodziankę zorganizował sam. Ja absolutnie nie wiedziałam, gdzie idziemy i co będziemy robić. Także najpierw byliśmy w restauracji, było pyszne jedzenie, rozmawialiśmy sobie przy fajnej muzyce, fajnie spędziliśmy czas, a później pojechaliśmy do kina. I tak jak Wam już mówiłam wcześniej, jak widzieliście, Byliśmy na Zenku. My, fani Zenka Martyniuka, poszliśmy do kina na Zenka. Nie mieliśmy też dużego, prawda, wyboru. Krzysiek nie miał, bo to on zamawiał bilety, ja kompletnie nie wiedziałam.
No tak.
No i Krzysiek stwierdził, że fajnie, lajtowo, wesoło. No i byliśmy na Zenku. Także powiem Wam szczerze, że film taki rozluźniający, zakończenie trochę słabe, natomiast wiecie, odprężyć się można, fajnie, wesoło. Zaraz Wam pokażę, jakie piękne róże dostałam. No i teraz już będziemy oglądać pewnie sobie zaraz jakiś film. Dzieciaczki już smacznie sobie śpią. Byli sobie z mamą moją, z tatą, także fajnie też spędzili dzisiaj czas. A my obejrzymy sobie jakiś film i spędzimy ten wieczór walentynkowy razem. W sumie noc już, bo już jest dość późno.
Yeah, lying next to me. I need you here. Lying next to me. I need you here. Lying next to me. Remember how we.
Dzień dobry, witam się kolejnego dnia. Zobaczcie, u nas taki lekki przymrozek. Nie wiem, czy aparat Wam to odda. Spójrzcie tutaj na choinki. A tutaj moje przepiękne róże od Krzyśka i one są naprawdę wyjątkowe, dlatego że one nie są ani takie, nie mają takiej typowej czerwieni róż. Jeśli wiecie, o co mi chodzi. Róże są zazwyczaj takie bordowe, krwiste, a te są aż takie neonowe prawie. No przepiękne, przepiękne. Także postawiłam je sobie tutaj w sypialni, a tutaj, wczoraj Wam nie pokazywałam, od mojego synusia dostałam też karteczkę walentynkową, tylko spójrzcie, jaka piękna, z życzeniami, a w środku był lizak i lizak oczywiście <laughs> powędrował do Leosia. Robili też w przedszkolu babeczki, więc też fajny taki walentynkowy dzień. Mamy kolejny dzień, słuchajcie. Ja dzisiaj tylko szybciutko wyskakuję do Aesthetic Cosmetology razem z mamą, potem jakaś kawka. Kilka rzeczy muszę kupić na obiad i wracam do domku. Krzysiek zostanie z dzieciaczkami, także taki plan na dzisiaj.
What would you say if I needed you like?
Słuchajcie, przychodzimy do Aesthetic Cosmetology, do Martyny i ja nie wiem, ale ja w tym roku absolutnie nie mogę wyjść z tego walentynkowego klimatu. Wczoraj były walentynki, ja dzisiaj jeszcze czuję je po prostu wszędzie. Wstawiałam Wam nawet zdjęcie róż tych od Krzyśka i zobaczcie, wchodzimy dzisiaj z mamą do Martyny i patrzcie, jakie piękne róże w pudełku, śliczne. Także jesteśmy już na miejscu. Jesteśmy na miejscu już, tak jak Wam mówiłam przed chwilką. Mama już jest na fotelu, zaraz wskakuję ja i też Wam nagrywałam stories, że Niedługo u Martyny będą też zabiegi na ciało, więc ja oczywiście będę musiała je wszystkie sprawdzić, będę musiała je wszystkie przetestować i dam Wam na pewno znać, bo wiem, że wiele, wiele, wiele z Was przychodzi tutaj, jest w kontakcie z Martyną, jesteście zadowolone, bardzo dużo z Was też przyszło z mojego polecenia na usta, więc bardzo, bardzo się cieszę, bo jest to wspaniałe miejsce, o którym fajnie, żeby wiedziało jak najwięcej osób, bo jest tu nie dość, że wspaniała atmosfera, Martyna ma naprawdę fach w dłoniach, no więc wiecie, ja takie miejsca uwielbiam i takie miejsca polecam i o takich ludziach uwielbiam mówić, także ja zaraz wchodzę na kolejny zabieg i my tak sobie, jak możecie zauważyć, jeździmy co którąś sobotę, robimy sobie po prostu z mamą taki wypad, taki czas dla siebie, potem idziemy gdzieś na kawę, Krzysiek jest troszeczkę z dziećmi, potem znowu ja zostaję z dziećmi, Krzysiek na chwilkę coś idzie załatwić, także tak to wygląda, tak u nas wyglądają soboty. Myślę, że fajny jest taki czas, kiedy możemy go trochę po prostu spędzić razem, same, jako kobiety, bez dzieci, poza domem.
You like that? Would you be mine? Want to dive into your sea. I want to give you my love tonight. I've been running for my life, but with you I feel alright. I want to give you my love, give you my love. I want to give you my love, give you my love. Tell me that you see I can take you higher. I know we can be. You are my desire. Give you my love.
Tak jak Wam mówiłam wcześniej, jesteśmy z mamą teraz na kawce, trochę sobie posiedzimy, porozmawiamy i wracamy do domu. Moi drodzy, słuchajcie, zastał nas już wieczór, ale pamiętacie, jak ostatnio pytałam Was na Instagramie, czy chcecie zobaczyć nowe dodatki od Cozy Dots do pokoju Nel we vlogu, czy w oddzielnym filmie i wszyscy stwierdziliście, że chcecie jednak we vlogu, także dzisiaj mieliśmy chwileczkę wolnego i szybciutko, mega szybciutko, słuchajcie, złożyliśmy, zobaczcie, złożyliśmy tipi, znaczy Krzysiek złożył, ja mu pomagałam, byłam asystentką, złożyliśmy to przepiękne, iście dziewczęce tipi właśnie od Cozy Dots i muszę Wam powiedzieć, że jestem zakochana. Zaraz zapalę światło, żeby zaprezentować Wam, jak to wszystko pięknie wygląda, ale to nie wszystko, bo tutaj jeszcze są rzeczy, które Wam chcę koniecznie pokazać.
Także pierwsza rzecz od Cozy Dots, dekoracja do pokoju dziewczynki, to jest to przepiękne, cudownie wykonane tipi. Ja jestem naprawdę mega zachwycona. Może Nel jeszcze jest za malutka, ale wydaje mi się, że to posłuży jej zdecydowanie na lata. Też pewnie jak będzie ładna pogoda, wyniesiemy do ogrodu, na zewnątrz, dzieciaki będą się bawiły w takim swoim tipi namiocie. No dobra, tylko spójrzcie. Tutaj włożyłam ten dywanik, który leżał wcześniej na środku pokoju, natomiast wózeczek i łóżeczko z efikami, z pozytywką przestawiliśmy tutaj, a tutaj jest takie generalne, piękne, zobaczcie, miejsce dla właśnie naszego pięknego tipi. Zobaczcie, tutaj jest nawet okienko. No, przepięknie to wygląda. Już Wam pokazuję jeszcze kolejne rzeczy. Włożymy je sobie do tipi. No kochani, tylko spójrzcie. Jak ja zobaczyłam, jakie produkty na Instagramie ma Cozy Dots, to po prostu oszalałam. I to są podusie. Pierwsza podusia rybka wygląda tak. Ten kolor jest mega unikatowy. Tutaj mamy konika morskiego, który jest <laughs> przepiękny. No i kolejną rybkę w takim odcieniu jasno-różowym ze złotem. Także zaraz wrzucimy je sobie, posadzimy tam w tipi, żeby Nel miała mięciutko, pięknie i przyjemnie. Także jeżeli szukacie przepięknych dodatków, to oczywiście link do Cozy Dots zostawię Wam na dole. <laughs> No tylko spójrzcie. A tutaj, moi drodzy, kolejna rzecz, czyli przepiękna poducha do siedzenia, takie siedzisko, taka miękka pufa. Zobaczcie, jak ona fajnie wygląda. No, te kolory. Ja naprawdę przepadłam, jeżeli chodzi o te kolory. Więc myślę, czy jeszcze takiej nie zorganizować Leosiowi, ale wiecie, fajnie, jak bawicie się z dzieciaczkiem, czy jak ktoś przyjdzie do pokoju, można sobie na takiej pufie usiąść, na takiej podusi. Ona jest naprawdę ogromna, jest cudownie wykonana, duża, mięciutka, no śliczna. No dobra, kochani, pufkę podusie na razie położyłam tutaj. Tutaj jest to piękne tipi. Tam da da dam. Są rybki, jest konik, zobaczcie, jest dywanik. No mega pięknie, mega przytulnie. Myślę, że Nel będzie zachwycona. No coś pięknego, ale się jaram. Ja jakbym była, słuchajcie, małą dziewczynką, to bym chyba <laughs> zwariowała. Także nasze tipi prezentuje się tak.
Long hot days in the shade of some big old tree, making daisy chains and watching all the honeybees. Endless nights under.